Dzień dobry, do sprzedania Dacia Duster. Kolor złoty, jeden sześć benzyna. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Niski przebieg, tam niecałe pięćdziesiąt tysięcy, czterdzieści osiem zdaje się. To tak wygląda z zewnątrz. A tak w środku. Bagażnik. Duży, przestronny. Jeszcze silnik otworzymy. Silniczek. No i odpalimy. O, przebieg czterdzieści osiem czterysta sześćdziesiąt cztery. Test systemów. Ok. Zapalamy. Żadne kontrolki, ani nic alarmującego się nie dzieje. Jest kontrolka zimnego silnika, to jedyne. No i tak to wygląda. To jest taki ten, to skóra na kierownicy, wielofunkcyjne, różne jakieś przyciski, nawet nie wiem za bardzo do czego, bo to córka jeździła. I co? A, i kamera cofania, proszę bardzo. Tak widać. Tak to wygląda.